Nie wiem. No.
Ile ty masz, ile ty masz, ile ty masz, czekam, muszę spojrzeć w kartce. Percepcja. Nie, nie.
O nie.
Nic nie zauważyłeś. To była ciekawostka po prostu. No oni się przywitali z wami, nie, siema, siema.
Hmm.
No dobra, to...
No siema.
No, fa- fajna by była przysługa z waszej strony, nie? Po, pogadajmy przy tym, przy piwie, fajgach, et cetera. No to, to jest Butch.
Oni was zaprosili do takiego dyżurnego jakby warsztatu, który jest pusty obecnie.
Siema. Mhm.
Tam żeście sobie klapli przy takim stoliku turystycznym, którego oni chyba używają do rozkładu, mają na nim narzędzie, jak coś gdzieś składają, żeby gdzieś go postawić. Po prostu zrzucili narzędzie na glebę, piwko, siedliście na krzesełkach. No i zaczyna się gadka. No co cię sprowadza? Czy chciałbyś, żeby coś ci przerobić tą furę?
No tak, słuchajcie, bo generalnie chodzi o wzmocnienie konstrukcji. E, tutaj chciałem dodać po prostu na całym, całym obwodzie e, kilka ram zewnętrznych, które amortyzowałyby uderzenia, a w dodatku sprawiałyby ból przeciwnikom. Bo wiecie, ostatnio żeśmy wracali przez różne pola i tak dalej, a że pracujemy tutaj razem, prawda? No i kurczę, wiecie, bydle, no przypieprzy się, zmiażdży maskę, ale no pojedziesz, potem będzie klepania, będzie naprawiania, ale no zawsze trochę w plecy. Ale jak już maszyna molocha, to co?
Dobra, otwórz maskę, Butch, zaraz spojrzymy.
A jeżeli już jest jakaś na przykład ta, yy, a jak, jakaś maszyna, to co wtedy? Kurczę, jak rąbniesz, to stajesz, już dalej nie jedziesz. A dzięki temu to bym mógł na przykład przyjebać coś takiego, przeturlać to nad sobą i pojechać dalej.
No dobra, no to otwieraj machę, popatrzymy.
No to tam otwieram machę, patrzymy.
No jeszcze tam jeden koleś e, prosił cię, żebyś mu pokazał miejsca, w których masz pancerz za, zamontowany, bo on by chciał na to spojrzeć.
No, pokazuję to.
Ten, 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 ten mechanik przy masce, silnik zdrowiutki, ładniutki jest.
Mhm.
Może trochę by było trzeba filtry przeczyścić, ale tutaj nie ma nic do roboty. Natomiast ten koleś jak zobaczył e, twoje opancerzenie, to mało się nie rozpłakał. Gościu, słuchaj, kurwa, kto to robił? Ja pierdolę, no kto takie spawy położył? Ja jebie, nie, jak ja na to, ja pierdolę, jak ja na to patrzę, to mi się płakać chce. No Bill, no Bill, Bill, spójrz, jakbyś ty w to pierdolnął raz, to by się to wszystko rozpadło.
Szczerze mówiąc,
No kurwa, no.
Mogę sprawdzić?
nie.
Hmm.
Szczerze mówiąc, nie wiem, ale już kilka razy do nas strzelali i życie nam to uratowało. Haha.
Facet, ale jak ktoś ci wjedzie w bok samochodu, albo ktoś walnie czymś ostrzejszym, to to się kurwa rozpadnie. To nie jest blacha stalowa, to nie jest płyta stalowa. To jest zwykła płyta.
Dobrze, dlatego my chcemy,
Jest pancerny.
dlatego my chcemy, żeby to była ten,
Uff.
ta rama wzmocnieniowa, nie?
Ale słuchaj, żebym ja mógł zamontować tą ramę, żebym ja mógł tutaj się bawić z chłopakami moimi, to ja muszę zdemontować całe, cały pancerz, wstawić nowy, pospawać to gówno. Okej, pocisk to zatrzyma z pistoletu, z karabinu jeszcze, jeszcze, ale jak ktoś ci jebnie z tego, co ty masz na dachu?
No to wiesz, no właśnie o to chodzi, że my się pod coś takiego nie będziemy podciągiwać, tak?
Ze śmietnika? Nie?
Ale yy, no właśnie o to chodzi.
Serio?
Najczęściej, najczęściej przecież na drogach to są ludzie uzbrojeni albo w karabiny, albo w te, w pistolety. O to chodzi. Dobra, to róbcie te swoje czary.
Słuchaj, jeśli chcesz, żebyśmy się zabrali za te czary, to po pierwsze, dwa tygodnie na to, bo musimy to rozebrać, złożyć od nowa do kupy, pospawać. Musimy wycyganić od kwatermistrzostwa części na coś. A tutaj się znowu trzeba będzie być trochę kreatywnym i tu, i tu, i tu i ówdzie posmarować. No i jest jeszcze kwestia ceny.
No a ile byście chci- chcieli?
Ja sobie muszę spojrzeć w podręcznik, chwila.
Uhuhu.
Ale to będzie, to będzie sporo kasy, bo to są już bardzo głębokie przeróbki. To już nie będzie taniej.
Ale stary, za, to coś nie tak, bo za to co za ulepszenie go do tego stadium, które mamy, to my żeśmy łącznie zapłacili sto trzydzieści gambli.
No. Tak, to prawda.
A to on ma mnóstwo.
Ale Juri, patrz, bo ty chcesz dołożyć tam jeszcze więcej opancerzenia, tak?
Nie, ja chcę, ja chcę dołożyć coś, co w zasadzie nie jest.
Mhm. No opisz mi to dokładnie, jak to widzisz.
<clears throat> Bo mamy opancerzenie okien i drzwi. I to jest wszystko w zasadzie, tak?
Mhm.
A ja chcę mieć ramę po prostu zamontowaną. Wyobraź sobie, że taką szynę kolejową, no w zasadzie nie szynę kolejową, ale taki kawał stali montujesz z boku zamiast zderzaków, tak?
Mhm.
Coś jak te hamery i to wszystkie mają te, te orurowania dookoła. Tylko że ja chcę taki, taką solidną sztabę, która jak, jak pieprzniesz, no to całe uderzenie wchodzi w sztabę, jest przenoszone, wiesz, na, na konstrukcję wewnętrzną, a nie, nie wgniata blachę, tak?
Mhm. A. Dobra, to słuchaj, to wygląda w ten sposób, że jeśli chciałbyś coś takiego z, zamontować, bo to jest coś w stylu takich kontrolowanych stref zgniotu.
No właśnie chodzi o to, żeby to nie była kontrolowana strefa zgniotu, tylko żeby to było...
Mówię, że to jest coś w stylu takiego. Nie?
Mi, mi o co innego chodzi zdecydowanie.
Nie, bo chodzi ci o to, żeby przyspawać tam blachy, to znaczy sztaby, które by pochłaniały uderzenie i przenosiły je powiedzmy do, do środka na ramę samo, na samą ramę samochodu, tak?
O, widzisz to, co rysuję?
Rozumiem? Już patrzę. No, to jest auto.
Tak, w, y...
Auto to jest to w środku, a dookoła jest właśnie taka domontowana rama.
Mhm. Coś takiego. Samą tą ramę ja nie widzę problemu, to by powiedzmy zajęło im jeden dzień. Coś takiego, przycięcie tego i dospawanie, to nie byłoby też super drogie. Powiedzmy, żeby to cię kosztowało na cały samochód, nie wiem, dwóch...
Bo my mamy już tytanową klatkę w ogóle.
Mhm. Mhm. No dobra, czekaj, opancerzenie muszę sprawdzić. I opancerzenie kosztuje dziesięć gambli za ciężkie, to by to kosztowało powiedzmy sto gambli za całość.
Mhm.
Ale jeśli ty chcesz, żeby to było do samej ramy przyspawane samochodu,
No.
a nie do karoserii, to to będzie o wiele droższe, bo to trzeba rozebrać auto.
No spoko.
Będzie o wiele droższe i o wiele więcej czasu zajmie.
Mhm.
Bo wiesz,
No im, im lepsze, tym lepsze. Ty, tymczasowo je, jesteśmy w gamblach, gamblach prawie utopieni. Naj, najwyżej się wy, wypożyczy jakie auto czy co w ten deseń, żeby podjechać do tej topeki i się z niej obrócić i wsio.
No.
no to tak jak mówiłem, to by zajęło ze dwa tygodnie. Tak myślę. Tanie to też nie będzie, jeśli ty chcesz, bo ale wtedy to oni tak, to oni przyspawają to pięknie do ramy.
Mhm.
Bo muszą, wiesz, muszą wtedy zdjąć, zdemontować fotele, zdemontować tapicerę i to tam, wiesz, spawać.
Mhm.
I tu będzie największy problem z drzwiami samymi. Ale tak ogółem to ja, wiesz, nie widzę problemu. Coś tam się wymyśli.
Jak mówię, plus jest tego taki, że cokolwiek w ciebie nie jebnie, to nie gniecie ci samochodu w pół.
No bo miałbyś plusy do taranowania.
Dokładniej. Można by było taranować coś, co jest, yy, wiesz, cięższe, tak, od ciebie.
Aha.
A ludzie, którzy z kolei próbowaliby ciebie taranować, mieliby ogromne problemy, bo oni by pieprznęli w coś, co powinno się zginać, tak, i oba samochody powinny w zasadzie odbić się od siebie i, i, i wiesz, i, i jakoś tako te zgięcia powinny być zamortyzowane, a w tym wypadku, jak oni próbują w ciebie pieprznąć, to wszystko u nich się gruchocze, to u nich na przykład, wiesz, no ta rama z kolcami, no to przecież jeżeli walną w to y, kołem, no to im się rozpieprzy całe koło, nie?
No, no ja rozumiem, o co ci chodzi. Jeszcze można na tym dos...
I o to mi chodziło.
Ja rozumiem, Juri, o co ci biega.
Właśnie widziałem w, jakiś, w jakimś takim... Yy, był taki bardzo fajny yy, serial właśnie, co, coś ala to wysypisko, tak?
Mhm.
Tylko że tam po prostu brali zwykłe fury i przerabiali je na takie, takie wozy typowo do walk.
No ja, ja
I właśnie coś takiego, kolesie dzięki czemuś takiemu wygrali cały wyścig. Bo rozbijali się o wszystkich, tak? No i kasowali auto za autem.